Cezary Potapczuk, Kontrapunkt. Dzień dobry, w studiu Lubelskiej TV mecenas Krzysztof Kamiński.
Dzień dobry Państwu, kłaniam się.
Od soboty oficjalny lider Komitetu Obrony Demokracji w regionie lubelskim. Tak zdecydowali uczestnicy zjazdu wyborczego. No i teraz koniec fetowania.
Do roboty.
Czas wziąć się za pracę u podstaw. Dużo jest do zrobienia?
Szanowni Państwo, działając społecznie, trzeba przede wszystkim mieć jasne przesłanie, o co nam chodzi. I myślę, że jestem gwarantem tego, żeby w sposób precyzyjny i dokładny przedstawić mieszkańcom Lubelszczyzny, tym, do których się zwracamy, o co Komitetowi Demokracji, Obrony Demokracji chodzi.
Mianowicie,
Chodzi nam przede wszystkim o nieugiętą obronę praw konstytucyjnych opartych o podstawy ustrojowe naszego państwa w interesie obywateli. Uważamy, że nowa władza, nie mając upoważnienia wyborczego do zmian ustroju państwa i praw konstytucyjnych obywateli, nam te prawa zabiera, krok po kroku. Oznacza to, że musimy rozpocząć od początku walkę o świadomość społeczną. Skoro prawie 40% wyborców popiera działania tej władzy, mimo że my uważamy, że one są niekonstytucyjne i szkodzą państwu, psują państwo, to mimo że jest taki wysoki poziom poparcia, powinniśmy do tego elektoratu w końcu umieć dotrzeć, szanując ten elektorat. Bo to nie jest tak, że ludzie popierają PiS, bo zostali kupieni za 500 zł, bo są oszołomami zmanipulowanymi przez sektę. Nie. To też są Polacy chcący dobra państwa, reform państwa. Proszę Państwa, przede wszystkim zapewniam was, że Komitet Obrony Demokracji nie działa po to, żeby wróciły do władzy poprzednie układy. Nie jesteśmy żadnym obrońcą.
to nie o to chodzi.
Oczywiście, że nie o to chodzi.
Nie jesteście zbrojnym ramieniem Platformy.
A skąd? Uważamy nawet, że jeśli przyjdzie nowa władza po PiSie, a ona kiedyś przyjdzie, to też trzeba będzie patrzeć jej na ręce. Dlatego, że w buty uszyte przez PiS będzie bardzo tej nowej władzy łatwo wejść. <clears throat> A my jesteśmy strażnikami reguł gry w państwie, nie biorąc udziału w tej grze. I moje przywództwo KOD-u w regionie będzie polegało na edukacji, na walki o świadomość tej części społeczeństwa, która popiera obecną władzę w ten bezkrytyczny sposób.
Jak przekonać te 40%?
Ukazywać, że niektóre posunięcia władzy szkodzą państwu, a więc prędzej czy później szkodzą także obywatelowi. Likwidacja sądownictwa i kontroli konstytucyjności ustaw jest zbrodnią wobec fundamentów działania państwa. Każda władza będzie mogła przeprowadzać ustawy zgodnie ze swoim ideologicznym, jednopartyjnym widzimisię. Po co? Likwidacja niezależnej prokuratury. Wszystko na gwizdek jednego działacza partyjnego. Likwidacja niezawisłych mediów. No przecież wystarczy otworzyć telewizję TV PiS. No po prostu duszno się robi. Likwidacja służby cywilnej. To kompetencje się już nie liczą, tylko przynależność partyjna. Absolutnie nie możemy zgodzić się z tym językiem nienawiści. Jaki gorszy sort, jakiś rebelia, komuniści i złodzieje. Panie prezesie Kaczyński, nie o to chodzi.
Znaczy, jeśli ktoś jest przeciwnikiem obecnej władzy, od razu staje się ubekiem na przykład.
Ubekiem, agentem, IPN i tak dalej. Proszę Państwa, a wreszcie, no co tu dużo mówić, chcemy sprzeciwić się fałszowaniu historii. No nie możemy żyć w państwie, w którym Wałęsa to zdrajca, a Piotrowicz bohater. No, znaj proporcjum mocium panie. Nie mówiąc już o tym, że walka dzisiejsza władzy, na przykład z niezawisłością sędziowską, ten atak na środowisko sędziów, wmawianie społeczeństwu, że prawie wszystkie wyroki były i są niesprawiedliwe, jest kłamstwem.
Czym to się może skończyć, taka walka z niezawisłością sędziowską?
No przede wszystkim psuciem państwa.
Podważanie konstytucyjności.
Państwo jest silne nie czołgami, nie armatami, tylko więzią obywateli, siłą identyfikacji obywatela z własnym państwem. Polacy są społeczeństwem pluralistycznym. Lewica, prawica, środek, narodowcy. Żeby współtworzyć Polskę, musimy mieć reguły gry zawarte w konstytucji, które należy przestrzegać. Jeśli ktoś ten stolik z regułami gry wywraca i uważa, że powinna wrócić władza monopartii, sekretarza, który za nic nie odpowiada, a kieruje prezydentem, premierem, Sejmem, Senatem, to psuje państwo. Nikt nie będzie się z takim państwem identyfikował poza wyborcami jednej partii. W związku z tym będziemy starali się spokojnie do wyborców, do elektoratu PiSu docierać z takim przesłaniem. Jeśli kochacie, a na pewno kochacie, tak jak i my, Rzeczpospolitą, to brońmy wspólnie jej konstytucyjnych praw, praw obywatelskich, jej zasad ustrojowych, ponieważ demokracja parlamentarna jest dobrym ustrojem. Idealnym nie jest, ale jest dobrym ustrojem. Powrót monopartyjnego zarządzania państwem wyjdzie nam bokiem. Już nie mówiąc o tym, że Zostaniemy wypchnięci z Unii Europejskiej, bo Unia Europejska to jest wspólnota państw absolutnie liberalno-demokratycznych.
No, premier Szydło ostatnio dała do zrozumienia, że Polska nie będzie protestować przeciwko jakby pomysłom utworzenia tej Europy dwóch biegów, dwóch prędkości.
Katastrofa. Katastrofa, no. No po to przyjechała kanclerz Merkel, żeby jak gdyby w ostatnim momencie zapytać: Polacy, jedziecie z nami do silnej, wspólnej Europy, czy też zostajecie z boku? Jeśli mam być zupełnie szczery, historia kiedyś tak naprawdę za to najbardziej będzie potępiać aktualny układ, że wyprowadza nas z portu pod tytułem Europa Zachodnia, wspólnota zachodnioeuropejska do portu Wschód, nie wiadomo jakiego. Ja nie chcę z Urbanem czy z jakimś tam Łukaszenką hołdów bić Moskwie. Koniec, absolutnie. Jesteśmy elementem Zachodu. Tak kulturowo, cywilizacyjnie, jak i mentalnie. Bardzo mi z tego powodu przykro. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje.
I jakie są szanse właśnie na wyprowadzenie Polski z tej pierwszej ligi unijnej? Czy jakie jest niebezpieczeństwo?
Ja uważam, że jest poważne. Unia Europejska to przede wszystkim sojusz niemiecko-francusko-włosko-skandynawski i ten sojusz, to jądro Europy, będzie się cementować jeszcze bardziej w oparciu o uniwersalne prawa, szczególnie prawa człowieka, prawa jednostki i wolność ekonomiczną. Natomiast my z tym swoim zaściankowym w tej chwili podejściem z jakimś takim strachem przed prawami, które płyną z Unii Europejskiej, z tym duchem wspólnoty, rzeczywiście odwracamy się do nich plecami i to, żebyśmy mieli jakąś super inną alternatywę, że gdzie indziej bije źródło postępu cywilizacyjnego.
No, z tęsknotą patrzymy na Waszyngton.
Na przykład, no ale Waszyngton jest zawsze gotowy do zawarcia jakiejś kolejnej Jałty. Amerykę interesuje konflikt z Chinami, będzie chciała mieć po tej stronie Rosję, po swojej stronie. Nikt już nie będzie wywoływał wojen o Estonię, czy Litwę, czy jakie... Po prostu nie liczmy na to. Ameryka jest ważnym graczem, ale nikt nie wciągnie Ameryki do wojny o Białystok. Zapomnijmy, my w Europie powinniśmy także rozpocząć bardzo owocną współpracę z Rosją. To nie jest tak, że jesteśmy skazani na wieczny konflikt, a nasi żołnierze i Polacy będą dzielnie bronić Paryża i Berlina przed armią rosyjską. Dość takiego wykorzystywania Polski jako pewnego elementu w grze. My chcemy i ze Wschodem, i z Zachodem robić po prostu Pieniądze, współpracę, turystykę, wymianę i rozwijać się. Mamy jedną z niewielu w naszej historii przerw w konfliktach. Wykorzystajmy ją na zbudowanie naprawdę silnej, mądrze rządzonej i kochanej przez obywateli Rzeczpospolitej najjaśniejszej.
I nie zrażajmy sojuszników.
No nie zrażajmy sojuszników, no proszę Państwa, no mieliśmy szansę na przykład zintegrować nasze przemysły obronne z Francją, z Niemcami, produkować w Polsce, mieć ogromną montownię bojowych helikopterów o znakomitej klasie. Został ten kontrakt zniszczony i dostaniemy jakieś stare tramwaje z Mielca sprzed 30 lat. No dlaczego mamy tu w Polsce nie produkować na przykład helikopterów dla armii francuskiej? A przecież taki był element tego kontraktu. Dziwne są pewnego rodzaju decyzje, które przerywają finansowanie sił operacyjnych polskiej armii, a idą pieniądze na jakąś partyzantkę niedzielną, która ma bronić Rzeczpospolitej.
Odchodzą generałowie, odchodzą pułkownicy.
Odchodzą generałowie. Znaczy psucie państwa jest widoczne na praktycznie rzecz biorąc każdym odcinku, ale przyczyną tego jest, że współczesna władza jednak czuje za plecami poparcie prawie 40% obywateli. I rolą Komitetu Obrony Demokracji jest z tymi obywatelami zacząć spokojny, kulturalny, bez obrazy wzajemnej dialog. Dialog na argumenty. Przecież jesteśmy jedną polską rodziną.
Musi pan sobie dobrać współpracowników. Sam pan nie podoła.
Mam wspaniałych współpracowników. Ja zremisowałem te wybory z Bartkiem Sierpniowskim, bardzo zdolnym informatykiem z Zamościa, wspaniałym, młodym, przeuczciwym człowiekiem. Jest moją najbliższą współpracowniczką pani Iza Rozmy z Białej Podlaskiej, znakomita organizatorka, pan Adam Kalbarczyk, nasz lubelski pedagog i intelektualista, bardzo, bardzo ciekawa postać. Jest przedsiębiorca, pan Grzegorz Kolek, który zna problemy przede wszystkim klasy średniej. Jest rzeczywiście tym, który przynosi nam informacje, czym żyje rynek. Jest pan Zyglewski, postać również znana, podobnie pan Arkadiusz Pisarski z Kraśnika. I mamy grupę kilkudziesięciu stałych sympatyków, którzy nas wspierają swoją mądrością, doświadczeniem. Wspomnę chociażby o pani Danucie Jaroć, pani Dorocie Sokołowskiej, środowisko prawnicze, akademickie. KOD w Lublinie cieszy się autorytetem sporym.
Na koniec może powiem tylko tyle, że ten problem związany z Mateuszem Kijowskim zostanie wkrótce rozwiązany. Na wiosnę będziemy mieli tę sprawę wyjaśnioną. To koderzy sami podejmą decyzję na kongresie, czy będziemy mieli starego czy nowego lidera. Lubelskie przesłanie naszych delegatów, którzy pojadą do Warszawy, jest jednoznaczne. Będziemy mieli nowego lidera.
Zadanie trudne przed wami, tym bardziej, że no, obecna władza wam tego nie ułatwia. Jesteście, tak jak wspomnieliśmy, obiektem nieustannego hejtu.
Ale władza to ci mieszkańcy, ci obywatele Lubelszczyźni, którzy chodzą po ulicach. Jeśli do nich dotrzemy, jeśli oni zrozumieją nasze przesłanie, jeśli się porozumiemy, to każda władza będzie tylko tymczasowa.
I może skomentujmy jeszcze ostatnie wydarzenia. Tematem numer 1 w mediach w Polsce była sprawa wypadku z udziałem pani premier. Tych wypadków trochę się ostatnio narobiło i okazuje się, że no wszyscy są winni, tylko nie obecna ekipa.
Po ludzku życzenia zdrowia i wyrazy szacunku dla pani premier, która jest premierem naszego rządu. Majestat władzy wykonawczej na niej spełnia, bez względu na to, jak bardzo ją krytykujemy. Natomiast fakty, które do nas docierają, że oto kolumna rządowa jedzie po wariacku, na podwójnej linii ciągłej, wyprzedza, bez sygnału, zachowuje się jak państwo w państwie, jak jacyś uprzywilejowani, przepraszam bardzo, piraci na polskich szosach, to my obywatele będziemy się czuli zagrożeni, widząc kolumnę rządową. Powinien jechać z przodu pilot, który powinien pilnować, żeby nie dochodziło do żadnego blokowania następnych pojazdów, a szczególnie z głową państwa czy z szefem rządu. Czy wykorzystać ten fakt do ataku na współczesnie rządzących? Ja jestem przeciwny. Współczuję, poprawcie organizację, bo to przecież jest też polska służba.
I nie obciążajcie winą poprzedników.
Ach, pomińmy ten temat. PiS, ten polityczny PiS, nic innego nie robi, jak tylko krytykuje poprzedników. A mieliśmy lata spokoju, tak zwanej ciepłej wody, rozwoju. Owszem, zapominano o wielu ludziach. Arogancja władzy poprzedników także miała miejsce. Niemniej pamiętajmy wszyscy, bez względu na to, kto nami rządzi, to Polska jest wieczna, nasz naród i nasze braterskie związki będą wieczne. Musimy się dogadywać, a nie żreć, napuszczać jeden na drugiego. I PiS się przeżyje, i Platformę się przeżyją. Najważniejsza, święta, najjaśniejsza Rzeczpospolita.
A jak będzie przebiegać przekonywanie społeczeństwa do racji Komitetu Obrony Demokracji? Będziemy obserwować, relacjonować. Życzymy powodzenia.
Dziękuję za możliwość wystąpienia przed Państwem.
Dziękuję. Cezary Potapczuk, mecenas Krzysztof Kamiński, nowy lider KOD-u w regionie lubelskim.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.